Raz błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Niech Boża Dziecina da dużo radości i na nowy rok zdrowiu i takiej wewnętrznego pokoju.
No cieszę się z pani telefonu. Cieszę się serdecznie.
Dziękuję.
Ja
Też panu
To
nie ma
życzę
pani jest
żadnej.
wszystkiego najlepszego
sekretarką, tak?
Nie, jestem
Czy jak?
w nowym roku i jeszcze na długie życie.
rzecznikiem prasowym Urzędu Marszałkowskiego.
Technik
Bóg zapłać i wzajemnie.
Rzecznikiem prasowym.
rzecznik prasowy.
Dziękuję bardzo. Również,
Miło bardzo.
Serdecznie.
również, Panie Stanisławie, niech Pan Bóg błogosławi i
Ja też. Wszystkiego dobrego. Zdróweczka.
No dziękuję.
zdrowiu przede wszystkim, i uśmiechu dużo.
Zresztą sobie tam pani poradzi, nie?
Zawsze ja jestem.